Możesz nauczyć się każdej techniki uwodzenia, każdego triku, jakie polecają TikToki, podcasty czy eksperci od męskiej psychiki. Możesz nawet sprawić, że facet zacznie obsesyjnie o tobie myśleć. Ale zanim wejdziesz w to wszystko po uszy, odpowiedz sobie na jedno najważniejsze pytanie. Czy ty naprawdę chcesz kogoś, kogo trzeba do siebie przekonywać? Dziś opowiem ci nie tylko, jak uwieść faceta, ale przede wszystkim, kiedy nie warto tego robić. I dlaczego czasem największą mocą kobiety nie jest to, że potrafi go zdobyć, ale że potrafi odpuścić. Każda kobieta może uwieść, ale nie każdego powinna. Zacznijmy od czegoś niewygodnego, ale prawdziwego. Uwodzenie to umiejętność, a nie magia. Możesz być zmęczona, możesz mieć gorszy dzień, możesz być nieumalowana, a i tak potrafisz wzbudzić czyjeś zainteresowanie. To nie jest skomplikowane. Wystarczy kontakt wzrokowy o sekundę dłuższy, półuśmiech, komentarz, który zostanie w głowie, aura niedostępności połączona z ciepłem. Pozwolenie mu poczuć, że jego obecność coś w tobie porusza, ale nie definiuje. Kropka. To jest cała tajemnica. Ale tu zaczynają się schody, bo możesz go uwieść, ale to nie znaczy, że powinnaś. I o tym prawie nikt nie mówi, bo wszyscy są skupieni na jak go zdobyć, jak go zatrzymać, jak sprawić, żeby tęsknił. A prawdziwe pytanie powinno brzmieć, czy to jest facet, który jest w stanie cię uszczęśliwić? Nie tylko na początku, nie tylko emocjami, ale długofalowo. Dlaczego w ogóle go chcesz? Zanim przejdziemy do technik uwodzenia, musimy porozmawiać o fundamencie. Zadaj sobie trzy pytania. Pierwsze, chcę jego? Czy chcę, żeby on mnie chciał? To jest różnica, która zmienia całe życie miłosne. Czasem kobieta nie pragnie konkretnego mężczyzny. Ona pragnie uczucia bycia wybraną. To dwie różne rzeczy. Drugie, chcę go, bo jest wartościowym facetem. Czy chcę go, bo jest trudno dostępny? Czasem gonimy za kimś nie dlatego, że jest wartościowy, tylko dlatego, że jest wyzwaniem. A wyzwanie to nie jest cecha charakteru. Trzecie, chcę go, bo pasujemy do siebie. Czy dlatego, że jego brak sprawia mi ból?
Jeśli pociąg do kogoś wynika z lęku, niedostępności, braku, adrenaliny, to nie jest chemia, to jest uzależnienie emocjonalne. I wtedy uwodzenie to nie moc, to pułapka. No dobra, ale jak go uwieść? Skoro już ustaliłyśmy fundamenty, teraz czas na konkrety. Po pierwsze, zmysłowość nie polega na wyglądzie. Najbardziej uwodzisz wtedy, kiedy jesteś obecna tu i teraz. Nie starasz się udawać pewności siebie, ty ją czujesz. Nie skupiasz się na tym, co on o tobie myśli. Twoje ruchy są naturalne, niewyreżyserowane. Facet zakochuje się odczuciem, nie wyglądem. Po drugie, uważność jest silniejsza niż jakakolwiek gierka. Słuchanie, patrzenie w oczy, reagowanie na drobne emocje to buduje połączenie, którego nie da się zasymulować. Po trzecie, daj mu przestrzeń, żeby to on zrobił krok. Największy błąd kobiet? Robią wszystko za mężczyznę, inicjują, pokazują nadmierną ciekawość, potwierdzają, pokazując, że rozumieją, dopytują, naprawiają, a męski mózg po prostu działa inaczej. Jeśli ty robisz wszystko, on robi mniej. Zaczyna czuć się niepotrzebny. Daj mu szansę, by się wykazał, aby pokazał swoje męskie cechy. Po czwarte, nie podawaj się na talerzu. Nie chodzi o niedostępność na siłę. Chodzi o to, żeby twoja wartość i twoje życie były większe niż jakakolwiek relacja. Nie odkrywaj siebie całej od razu. Pozwól jemu to zrobić. To jest magnetyczne. To jest kobiece. To jest uwodzicielskie. Urok działa na chwilę. Charakter działa na lata. Teraz najważniejsze, co jeśli ty możesz go uwieść, ale on nie jest dla ciebie? Bo możesz go zdobyć. Możesz sprawić, że będzie tęsknił. Możesz nawet sprawić, że będzie obsesyjnie o tobie myślał. Ale jeśli on nie chce prawdziwej ciebie, to nic nie zmieni. Czy chcesz już zawsze udawać? Chcesz grać rolę, żeby komuś się spodobać? Czy jednak wolisz być sobą? To jest właściwy kierunek. Jeśli masz go przekonać, zainteresować, zafascynować, wciągnąć, przyciągnąć, to znaczy, że on nie jest gotowy, nie jest na tym etapie życia co ty, nie widzi w tobie wartości albo nie szuka tego, czego ty szukasz.
I wtedy uwodzenie zmienia się z mocy w stratę czasu. Kiedy warto uwodzić? Tylko wtedy, gdy jesteś spokojna, niczego nie udajesz, nie próbujesz go ratować. On daje tyle samo energii, ile ty. Czujesz się bezpiecznie. A twoja kobiecość nie jest strategią, tylko naturalną częścią ciebie. Wtedy uwodzenie nie jest manipulacją, jest budowaniem bliskości. Prawdziwa siła kobiety nie polega na tym, że potrafi uwieść faceta, tylko na tym, że umie odróżnić, kogo warto uwieść, a od kogo warto odejść. Dzisiejsze motto brzmi: umiejętność uwodzenia nie jest wyznacznikiem kobiecej siły. Jeśli chcesz, żebym przygotowała odcinek o tym, jak rozpoznać mężczyznę, który naprawdę zasługuje na twoją energię, daj znać w komentarzu. Subskrybuj kanał Kobiece Zasady, jeśli chcesz budować nie tylko relacje, ale przede wszystkim siebie.